A to jest mój ogród, część ogrodowa. Często tu się relaksuję, bo ja w Anglii mieszkam i mnie stać. Nice one. Yeah, thank you, mate, nice one. Take care, mate. Legenda, legenda. Kurwa, się, się zaczerwieniłem.
As you would pick. I remind you that testimony comes from a thirteen-year-old child.
Siemanko, siemanko, witam serdecznie, czule witamy. Ja, wraz z moim kameraman, kamera, kamerawoman.
A thirteen-year-old child who was bitten by a dog, beaten with rifles, tortured
Eee, panie, tam jest protest, jakiś tam protest jest kolejny w Anglii protest.
Coś o Sudanie.
by our so-called allies, by Israel.
Jesteśmy teraz na Old Market Square, to jest tak jakby serce już Nottingham.
The next testimony comes from Hassan, who's fourteen years old.
Ja chciałem podziękować wszystkim, oczywiście jeszcze raz za subskrypcję, mamy już dzisiaj siedem tysięcy i dzisiaj właśnie doganiam króliczka, czyli już kanał będzie już, że tak powiem, miał, miał status,
And again, I urge you, step forward and look at the picture of his face. Look at the faces of the children that this country is murdering.
jak to powiedzieć, mm, prawilnego kanału YouTube, który przynosi jakieś tam zyski.
Hassan said, I was subjected to terror, to humiliation, to beating, insults and threats by dogs.
Oczywiście na to nigdy nie liczyłem, ale jak już coś się, coś się wpadnie, to będzie dobrze. I z tego miejsca chciałem podziękować jeszcze raz i zrobić sobie i wam dla kontentu pompeczki, będzie ich pięćdziesiąt.
They bombed our houses, and when we tried to save our lives, when we tried to leave our houses, my mother, my father, my little brothers, my sisters and I, all of us were attacked. My mother was holding a white flag when the soldiers shot over our heads.
Jesteśmy bardzo bezpieczni, z tyłu jest policja. Kamerą pokaż policję.
When they
O, tam stoją, widzicie? Jesteśmy bardzo bezpieczni.
and when we reached the safe zone, they tied us up, stripped us naked, blindfolded us, and
Jak to się mówi, wolna Palestyna, wolna, wolna Ukraina i wolna Polska.
I Sudan.
separated us from the women. Again, this is a testimony from a fourteen-year-old boy. This is what your taxes are supporting. The bare minimum, the bare minimum that you can be doing today is coming forward and educating yourself and learning. The next steps, getting involved with protests, pressuring this council to divest from genocide, pressuring the universities in our city to divest from genocide, making sure that you are speaking up every single day. Because it is not a choice, it is a duty. It is an obligation. While your taxes are being used to kill children, it is your obligation to take action against it. While your taxes are being used to bomb schools and hospitals, it is your obligation to be taking action against it, to be speaking up and to be fighting.
pięćdziesiąt. O. Było ciężko po robocie, ale mimo tego zrobiłem.
But again, this is an open microphone. Use this microphone and speak up about whatever you Would like, speak up for
Pozdrawiam wszystkich serdecznie czule, dzwony dzwonią na naszą część.
I rest my voice just for a second.
A my z kameramen, woman, idziemy na, na Red Bulla.
But I urge you all, come forward and read this information. We didn't print it out for fun.
Pokaż jeszcze tak panoramę miasta. Jeszcze tak szybko. Mamy też tramwaj, to jest taka, taka mała, niewielka część. A to takie serce Nottingham jakby. Ech, a moje serce trzyma telefon. Dobra. Zawijamy się, Mówko, idziemy. Mieszkam w Anglii. To jest jeden z moich wielu domów. Oto i o. To mój dom. To jest jeden z moich wielu samochodów. Mieszkam w Anglii. To jest jeden z moich samochodów. Jeden z moich kolejnych domów. Mam bramę otwartą. Także kolejny mój dom. Mieszkam w Anglii. To jest moje auto. Często tym autem jeździmy z moją mróweczką do Kornwalii. Tam mamy swoje deski surfingowe i swój własny taki mały domek. Mieszkam w Anglii. To mnie stać. Domek wiosenny. Kolejny z moich domów. W tym domku spędzamy często czas, ale tylko jak jest wiosna. Bo po co zimą? Na zimę mam inny domek. Mieszkam w Anglii. Kolejny z moich domów, domek jesienny. Mieszkam, jak sama nazwa wskazuje, jesienią. Moje kolejne auto, kolejny dom. Ten dom jest e, pełen kotów. Lubię koty, mieszkam w Anglii, to mnie stać. O, i kot jest, chodź. To jest mój kotek. Nie poznaję, on stary już jest. Chodź do niej, przecież, przecież to ja, ja cię karmię, prawda? Garfield, Garfield. <laughs> Usiądę tam, schowam się, włączę, dobra? Czekaj. Może, może ja wyjdę, żeby nie było, żeby mnie nie było widać teraz.